Witam wszystkich z tej strony Tula, a to będzie taki krótki filmik informacyjny o mojej wakacyjnej przerwie. Ja już gdzieś tam w filmikach wspominałam o tym, że taka przerwa będzie, ale może nie wszyscy gdzieś tam oglądali, bądź, bądź tutaj dla nowych widzów, którzy w ogóle nie wiedzą, e, chciałam właśnie wszystkich poinformować, że od dzisiaj, czyli od dwudziestego lipca do drugiego sierpnia, słuchajcie, będzie przerwa u mnie na kanale dwa tygodnie, e, a od trzeciego normalnie już e, po moim powrocie e, zacznę wrzucać nowe filmiki. E, I słuchajcie, tak, e, jutro, czyli we wtorek, będzie e, finałowy odcinek Czarnej Wdowy. E, także zapraszam już was, was serdecznie, a jeszcze też w tym tygodniu wrzucę Wam zapowiedź nowego wyzwania, który, który wejdzie zamiast Czarnej Wdowy, będzie we wtorki i w soboty. Także mam nadzieję, że nowe wyzwanie również Wam się spodoba. Tak samo po moim powrocie od poniedziałku zaczniemy sobie nową serię z Don't Starve. Choć tutaj, <laughs> słuchajcie, jeszcze nie mam postaci, nie zdecydowałam się na żadną postać, ale, ale będę miała troszeczkę czasu, także, także coś na pewno wymyślimy. Także mam nadzieję, słuchajcie, że troszeczkę odpocznę. No fizycznie pewnie nie, bo to wiadomo, jak z małym dzieckiem, to, to raczej nie da się odpocząć, ale wiecie, psychicznie trochę też od, od YouTube'a. Choć będę tutaj oczywiście do Was zaglądała, będę, będę Wam odpisywała też na komentarze, o ile takie będą. Także nie martwcie się o to. I słuchajcie, nie wyjeżdżamy nigdzie gdzieś tam, nie wiem, nad morze, w góry, czy tym bardziej gdzieś za granicę, bo stwierdziliśmy z mężem po prostu, że, że nasz synuś jest, jest jeszcze za mały troszeczkę na to i po prostu więcej byśmy się umęczyli niż odpoczęli tak naprawdę. Może za rok już gdzieś, gdzieś uda nam się pojechać. Także jedziemy sobie na tydzień do moich rodziców. Tak jak to w tamtym roku było, dwudziestego szóstego lipca w sobotę mój synuś skończy dwa latka, także będzie miał urodzinki, będzie impreza, także, e, także fajnie. A kolejny tydzień, słuchajcie, gdzieś sobie tutaj spędzimy, pojedziemy właśnie gdzieś do zoo, do jakiegoś akwaparku, bo jeszcze nie był nigdy w zoo. W akwaparku był, ale w zoo jeszcze nie był, także jestem strasznie ciekawa, jak zareaguje na wszystkie zwierzęta. Także gdzieś już tutaj w okolicy po prostu sobie pojeździmy, spędzimy ten, ten czas razem, także tak, <laughs> słuchajcie, będą wyglądały moje wakacje. No niestety z małym dzieckiem no ciężko jest gdzieś tam wyjechać, bo też musi się zaklimatyzować, wiadomo. Także tak, tak to w tym roku będzie wyglądało. Ja mam nadzieję, że wy odpoczywacie tak właściwie to już, słuchajcie, miesiąc wakacji wam minął. W ogóle jak ten czas leci, masakra, strasznie szybko. Ale został wam jeszcze cały miesiąc, także jeszcze macie masę czasu na odpoczynek, czego oczywiście wam życzę. Nie siedźcie cały czas przed komputerem, jak jest ładna pogoda, to oczywiście wyjdźcie sobie gdzieś, gdzieś tam na dwór, bo szkoda czasu, kurczę, i pogody na, na siedzenie przed komputerem, to zawsze gdzieś tam wieczorem można sobie posiedzieć. Oczywiście nie chcę wam tutaj matkować, bo trochę tak to <laughs> zabrzmiało, ale, ale jak są wakacje, to warto też y, troszkę aktywniej spędzić ten czas. E, także cóż, kochani, no ja będę się z wami żegnać. Y, Mam nadzieję, że odpocznę, że nadbiorę energii i wrócę do Was już z nowymi pomysłami i że, i że nowe serie Wam się spodobają. Mam taką nadzieję. A Wam życzę oczywiście e, udanych wakacji. Tak, został ten miesiąc, ale no, no to jakby nie było, jeszcze połowa przed Wami. E, także bawcie się dobrze, kochani, i do usłyszenia za dwa tygodnie. Pa, pa!